Kredyty tanieją. W ostatnich tygodniach, miesiącach banki obniżają oprocentowanie swoich kredytów w Wielkiej Brytanii, więc jeśli macie przyznaną ofertę kredytu już jakiś czas temu, sprawdźcie, czy w tej chwili nie możecie zamienić tego na tańszy kredyt. Więc najtańsza oferta w tej chwili to jest oprocentowanie trzy przecinek siedemdziesiąt osiem procent, oferuje to Nationwide, ale inne banki, właściwie wszystkie banki obniżają. Inne tanie banki w tej chwili to H S B C, Nationwide, Leeds Building Society. Oczywiście te najtańsze deale są dostępne z ogromnym wkładem własnym. Mało jakby kupujących po raz pierwszy first time buyers ma czterdzieści procent wkładu, a o takim wkładzie mówimy w tych najtańszych dealach. Ale jakby na, z każdym depozytem kredyty tanieją, więc jak macie pięć procent, to też może się okazać, że teraz jest tańszy deal dostępny. Jeśli chcecie, żebyśmy dla Was sprawdzili, przeszukali ponad trzy tysiące produktów kredytowych, ponad sto banków i zobaczyli, który kredyt jest dla Was najodpowiedniejszy, najtańszy, najbardziej dostępny, zapraszam do kontaktu ze mną i z moim zespołem. Dzięki, do zobaczenia. Hej!